Resident Evil four. Dobra, witam w kolejnym odcinku, odcinek trzeci Residenta czwórki. E, mieliśmy w poprzednim odcinku niezłą srakę, przynajmniej ja miałem. A, ale uratowały nas dzwony, więc e, lecimy dalej. Mam tutaj e, kasiorę i tam też jest kasa. Trzeba powiedzieć, że są dziani wieśniacy. Dziani, dziani. Teraz tak, muszę sobie wybrać pistolet. To po pierwsze. Mam pistolet, przeładuję go. I tak się zastanawiam, czy czegoś tu nie poszukać w tej wiosce jeszcze, ale... Dobra, nieważne. Mieliśmy szukać wieży. Wieża jest tu. I idziemy drogą przy wieży. Widzicie, nawet kurde dali mi strzałki, gdzie mam iść. Miło z, z, z ich strony. Eee, Okej. Coś tu jest. Czy to jest takie puste pomieszczenie? Nic. Idziemy do bramy. Open! Okej. Okay. No. A to co tu się tak świeci? Czy ja mam to strzelić? O, to chyba muszę strzelić, co? Fuck. Mam to zebrać? Co ja mam z tym zrobić? Ale tam są kury. O, idzie wieśniak. Wkurzył się, że wystraszyłem mu kury. Nie! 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 Ty balasie śmier... Ja... Nie, no, no. Skopa, skopa. Dobrze. Yy, a tam są krowy. Mam nadzieję, że te krowy są przyjazne bardziej niż tamte krowy. Co to jest? Man, it stinks. Co to jest? Dirty Pearl Pendant. O. Hello there, sir. <laughs> To było śmieszne, bo mu odjebało głowę. O, można zas- zasejwować. No, zasejwuję tutaj. Ole. Ha! Mamy beczkę. Teraz będą pewnie kiszone ogóry. Wejdźmy do tej szopy. O, zielony, dobry. Kopniak.
Jezu, on nadal żyje. Predator. Kopniak. I widzicie, głowa mu odpadła, jest bardzo przyjemnie. Kolejna kasa dla nas. Jajco. Chicken egg. Kurde, kura. One, wiecie, kury. Kury, o, pies. Cześć, psie. O, pies, widzę, bardzo inteligentny jesteś. Jest krowa. Przywitajcie się z krową. Dzień dobry, krowo. Widzę, że masz bardzo ciekawe życie. Kurczaki, dopóki ich się nie zaatakuje, to one, one nie atakują. Z nimi jest jak z, z wężami. Lub z najedzonym tygrysem. Jeżeli tygrys jest najedzony, to, to nie atakuje. E, chyba że go zaatakujesz. No to tak samo z kurami jest. One jak zaatakują, jak, jak są najedzone, to wtedy nie polują na ludzi, ale mm, no chyba, chyba właśnie, że je zaatakujecie, to wtedy się one denerwują i atakują. Dobra, wejdźmy tu na górę, skoro nas nie widzi. O, tu jest też pan wieśniak. Dzień dobry, panie wieśniak. Masz tu skopa. Mogę cię jakoś dobić? Jest tutaj... Jest tu takie coś jak egzekucja? Spadaj. I ty nadal żyjesz? Idź mi stąd. Jaki wytrzymały. O, skopa. Spadaj. No i beret. Dobrze. A ten dalej żyje, zobaczcie. No, okej. Ja ma... Nie! Kurna. <laughs> Z metra nie trafił. A co on? W co on, kurde, w gaciach trzyma, kurwa, siekiery? Co za zwyczaj. Nie mieszkam na wsi, ale wątpię, żeby osoby mieszkające na wsi chodziły, chodziły mia miały w zwyczaju chodzenie z siekierą w gaciach. Czy za paskiem. Co w ogóle za pomysł? No nic. I zwaliłem wszystkie drabiny i teraz muszę zeskoczyć. Bardzo inteligentnie. Co tu mamy? Aha, no tak. Nie ma tak, kurde, dawać puste skrzynki. No, no bo skrzynki są po to, żeby stały puste.
No bo po co miałyby być? Żeby coś przechowywać? Nie! Skrzynki są po to, żeby stały puste. O, tutaj mamy jakiegoś szpinel. Szpinel. Nie wiem, za kurna co to jest, ale jest błyszczące, czyli będzie można to sprzedać. Nie otwierają się. Więc zabarykodowali od drugiej strony i jeżeli znajdę pomoc jakiejś osoby, mógłbym dać radę. Ale jestem sam. Jestem sam. Podnosimy drabinę i wracamy na górę. O, tam coś jest. Tam coś się świeci. Tam też się coś świeciło, ale ja tego nie zestrzeliłem. To, to, to... No, okej. Okay. Tu sobie zeskoczę. Może, może ta dziewczyna prezydenta jest na przykład jakimś koksem. I może ją zaraz spotkam, żeby ona na przykład wzięła i przewaliła tą bramę na pół. Eee, kto wie. Puść! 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 Eee, czy ty jesteś taki słaby? Leon, ciśnij! Ciśnij bramę jak nikogo do tej pory. No. What the fuck? Wejdźmy od środka. O, pusta skrzynka pewnie. Nie. tysiąc sześćset ptasów. To jest jeszcze coś. Aha. Nothing. Kurwa. No i nic. Jest uno problemo. Eee, tutaj mogę przeskoczyć? Nie. Nie mogę. Jak zwykle. Czy jak... No to drabinę, nie? Zwaliłem, to może jak ją podniosę i wejdę na górę, to będę mógł jeszcze raz wyskoczyć przez to samo okno i przejść może gdzie indziej. Zobaczmy. Tak. Badumc. Birstein. I na kurna, na co mi kubeł na piwo. Kufel, przepraszam. Wygląda przynajmniej jak kufel na piwo. No i co? Dobra, przepchałeś. Bardzo ładnie przepchałeś, ale ja dalej nie wiem, gdzie iść. Tu jest jakaś brama. Mam nadzieję, że mogę ją otworzyć. Tak! Tak jest! Dobra. Eee, eee. Jakie kurna koksy? X D. Sprintuj, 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 uciekaj, uciekaj. Leon! Nie! Nie! Kurna.
Wiecie, nie lubię, jak mi gonią pulpety. Co tu się tak świeci? Jak psu jajca. No, złaź stamtąd, andronie pieprzony. A. Okej. Okay. To jest kolejny szpinel. I tu mamy jeszcze jednego szpinla chyba. Co to są w ogóle? Jakieś kuźwa drogie kamienie, które są w tunelach. Stworzonych kuźwa z betonu. Czy tam czego te wieśniaki używają. No, idź. Dobrze. Dobrze. O, mamy pułapkę. A tam pająk jest. Jep. Przepraszam, czy ktoś coś, coś rzucił, czy to ten pająk? Uj. Fuck. Idź mi z tym dynamitem, pojebie. <laughs> Plan się udał. Muszę powiedzieć, że troszkę mnie zaskoczyło to, że tutaj biega sobie gościu z dynamitem w łapach i sobie rzuca tak jakby nigdy nic. E, teraz tak, to był pająk. Ale nie będę go zabijał, bo uciekł. O, tu jeszcze coś jest. Dużo tych kasiorów. O, kolejna pułapka mądrze ustawiona, tak jakby, tak żebym nie mógł jej ominąć. I znów typ z dynamitem. Gdzie pan jest? No. Gdzie pan jest z tym dynamitem? Słyszę jakieś walenie w drzwi. Eee... Aha! Aha! Dobra, to tak. Czy widzę, że trzeba użyć fer... szpreja? Kurna! Słaby zasięg ma ten dynamit. Dobra. Więc tak, czy mogę otworzyć te drzwi? Mm, no. Ale walenie w drzwi dalej słyszę. Nie, to nie słyszę walenie w drzwi, tylko oni sobie biegają. I kurde, co oni tam mają? Nie wiem, dynamit party? Może ja ich zostawię w spokoju, co? Dromordy jeszcze za mną. Kurna! Idą do mnie!
No to po mnie chyba, co? E, Yellow Herb działa? Nie, mogę go tylko wymieszać, oczywiście. Green Herb. Dobra, <laughs> sami się zabili. Wybaczcie, że ja jestem takim kasztanem w tego Residenta. No, nie za bardzo mi pomógł ten Green Herb. Zawsze coś, ale... Ach. Liczyłem na coś więcej. E, Okej. Mogę zapisać. I zapiszę na kolejnego save'a. Tryk, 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 tryk. I skoro ja tu mogę zapisać, to skończymy w tym momencie odcinek. Także zapraszam na kolejne.